Oto Daewoo Lanos w wersji Cabrio. I nie jest to żadna sztuczna inteligencja. Koreańczycy to auto zbudowali naprawdę. I co ciekawe, wcześniej niż Lanosa. To tak naprawdę koncept Daewoo Number One. Auto zbudowano w 1994 roku i miało pokazać kierunek, w jakim będą podążać styliści tej koreańskiej marki. To właśnie prototypowi w wersji Cabrio dobrze znany z naszych ulic Lanos zawdzięcza swój wygląd. Co ciekawe, prototyp został zniszczony, a to ponoć jego ostatnie zdjęcie. Co również ciekawe, był to prototyp jeżdżący. Ponoć maksymalnie rozpędzał się do 192 km na godzinę. Pod maską miał silnik 1.6 o mocy 137 koni. Ależ to prawda, ponoć auto w 1996 roku było w Polsce, w Poznaniu, na Motor Show. Być może ktoś z Was widział je z bliska. Drugie pytanie brzmi: jeździlibyście?